Podobno dobry film trzeba zacząć od trzęsienia ziemi, ale my mieliśmy tylko wystraszoną Paulinę.
Jezu!
Już jesteś na górze,
Idź, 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 idź. A gdzieś jeszcze trzeba wejść? Nie. Tego będzie dobry film. Gdzie ja weszła?
Witajcie! Dziś zabierzemy Was w podróż do urokliwego miasta, czyli do Biskupca. Położone w północnej Polsce w otoczeniu jezior, to miejsce, które zachwyca swoim pięknem i historią. Spacerując po wąskich uliczkach można poczuć mistyczną atmosferę, która wciąż tkwi w średniowiecznych murach i zabytkowych budynkach. Jesteśmy tu za sprawą festiwalu miast Cittaslow. Co szykuje Biskupiec i jak się w nim żyje? O tym opowiedział nam sam burmistrz Kamil Kozłowski.
Jesteście w Stowarzyszeniu Miast Cittaslow już od dłuższego czasu. Co, gdybyśmy mogli sobie tak posegregować i powspominać te rzeczy, to co było największym plusem, co jest dzisiaj największym plusem uczestnictwa w takiej organizacji?
Biskupiec był jednym z miast założycielskich, wśród czterech miast założycielskich. Bisztynek, Lidzbark, my, no i przede wszystkim Reszel, który to zaczął. Ale korzyści tak naprawdę to nabierało się latami, bo jednak początki zawsze są trudne we wszystkim, ale właśnie czas, burmistrzowie i ludzie, którzy się zaangażowali w to wszystko, żeby stworzyć w tym stowarzyszeniu naprawdę niesamowitą atmosferę, zawsze będę podkreślał to, bo jesteśmy w wielu stowarzyszeniach i takiej atmosfery nie ma nigdzie, w żadnym stowarzyszeniu.
Miasta Cittaslow to takie miasta, w których żyje się raczej powoli, spokojnie, ale dba się również o tradycję, dba się o kulturę, natomiast nie boi się też patrzeć w przyszłość i z taką chęcią rozwoju. Natomiast jak to wygląda u Was? Jak się do tego by Pan odniósł?
Zawsze podkreślam, wiele osób twierdzi, że miasto Cittaslow to mówi, że się żyje powoli. Nie, u nas się nie żyje powoli, u nas się żyje spokojnie i dobrze.
Okej.
Powoli absolutnie nie, bo jednak widać tą dynamikę rozwoju i naprawdę się u nas bardzo dużo dzieje i w szybkim tempie i na pewno nie można powiedzieć, że się dzieje powoli.
Może symbolem tych miast nie powinien być ślimak, tylko jakiś taki ślimak, ale na sterydach.
Taki turbo ślimak można powiedzieć, tak.
<laughs> Turbo ślimak.
Ślimak też jest fajną taką oznaką tego domku ślimaka, tak?
Aha.
To jest takie, myślę, że bardzo ważne, bo ta nasza społeczność na pewno jest taka właśnie zżyta i fajna i mają ten właśnie ten taki nasz domek jako Biskupiec i tworzy to całość, także to jest też na pewno ważne. A ślimak bardzo fajny symbol, ale dobrego i spokojnego życia.
Super. W takim razie jedziemy zobaczyć Biskupiec. Zobaczymy, co w trawie piszczy.
Zapraszam.
<laughs>
Naszym kolejnym przystankiem było Centrum Kultury, Turystyki i Sportu, które w 2019 roku przeszło remont i wygląda fantastycznie. Oni również włączają się w Festiwal Miast Cittaslow. Kasia próbowała dowiedzieć się, z czym do nas przyjadą.
Cześć Wojtku.
Cześć.
Z tego co wiem, po raz pierwszy będziesz na festiwalu Cittaslow u nas w Ornecie. Czego się spodziewasz?
Po raz pierwszy w ogóle będę na festiwalu Cittaslow, bo nigdy nie miałem tej okazji, zawsze inne obowiązki się wstrzymywały, a wiem, że silna reprezentacja Biskupca zawsze w nich uczestniczy. I czego się spodziewam? Myślę, że fajnej zabawy i poznania szeregu fantastycznych ludzi, bo z tego co wiem, to spotykają się tam osoby bardzo otwarte, które chcą pokazać swój region, gdzieś nas samych wokół siebie zareklamować, więc chyba na to liczę, że będzie po prostu sympatycznie, miło spędzimy czas.
To na pewno. A powiedz mi, z czym do nas przyjedziecie? Jako Dom Kultury i jako gmina?
Nie wszystko możemy powiedzieć, ale na pewno przyjedziemy z pysznymi przysmakami, które w regionie nasze sołectwa na co dzień produkują. Ja mam zaszczyt przyjechać do Was z zespołem Węgojska Stróżka, z którym będę miał przyjemność przejechać te kilka kilometrów do Was, więc mam nadzieję, że już ta podróż się zacznie, kiedy będziemy wsiadać do busa.
A co nam możesz tutaj pokazać? Jesteśmy tu pierwszy raz, chcemy trochę poznać Twój Dom Kultury. Co nam możesz w ogóle o nim powiedzieć?
My obecnie znajdujemy się tutaj w parku, w tym mini amfiteatrze. Scena z tyłu jest otwarta. W 2019 roku mieliśmy okazję już wrócić do wyremontowanego Domu Kultury. Dzięki zewnętrznym też środkom, środkom gminy udało się go fantastycznie wyremontować i dzięki temu mamy możliwość działania w ten sposób, w jaki działamy i ciągle rozwijania się. Jak gdyby nie mamy technicznych hamulców przed tym, żeby robić nowe, ciekawe rzeczy, które podpowiadają nam też mieszkańcy gminy. Ale tych obiektów to jest nietuzinkowy Dom Kultury, bo już w prywatnej rozmowie wspominałem, że to jest Centrum Kultury, Turystyki i Sportu. Dom Kultury jako bedek, który wszyscy znają, zostawiliśmy jako budynek, aczkolwiek za kamerą są korty tenisowe, są obiekty sportowe wszystkie, jest fantastycznych świetlic mnóstwo, gdzie sołectwa pięknie działają.
Mhm.
To wszystko gdzieś tam jest pod tą nazwą Centrum Kultury, Turystyki i Sportu, więc i turystyka, i sport, i kultura, to wszystko to jest serce tego, co się w gminie dzieje, to jest właśnie tutaj w Bedeku, tak zwanym starym Bedeku, gdzie myślę, że każdy tą nazwę pamięta. Ja od dziecka, moi rodzice, dziadkowie, wszyscy wiedzą, co to jest Bedek.
Tej pani w czerwonym przedstawiać nie trzeba. A kolejnym gościem naszego programu jest Justyna z promocji miasta, która zdradzi, z czym do nas przyjadą. Jesteśmy na Stadionie Miejskim w Biskupcu. Jak się dowiedzieliśmy, to lokalna perełka i duma, na której odbywają się różne zawody sportowe.
Justyna, ja już widziałam wasze stoisko podczas poprzednich festiwali promocyjne, natomiast mieszkańcy i goście, którzy u nas będą podczas festiwalu, nie wiedzą, czym możecie nas zaskoczyć. Mogłabyś zdradzić ułamek tego, co będziecie reprezentować podczas festiwalu?
Ale tylko mały ułamek.
Dobrze.
Tylko odrobinę. Oczywiście przywieziemy najpiękniejsze produkty regionalne, najsmaczniejsze w sumie produkty regionalne naszych kół gospodyń, Naszych przedsiębiorców lokalnych. Przyjedzie z nami także najlepsza dawka muzyki. Nie tylko muzyki, bo będzie również tam akcent tradycji i lokalnej historii.
Mhm.
Także myślę, że trochę Was zaskoczymy.
Jak pamiętasz wcześniejsze festiwale, co zostało Ci najbardziej w pamięci?
A najbardziej w pamięci zostają oczywiście ludzie. Ale jeżeli chodzi Ci o stoiska, o przygotowania innych miast, to zawsze są barwne, zawsze są kolorowe, ciekawe. Każde jest inne, każde jest różnorodne.
Mhm.
Poznajemy te miasta, poznajemy ich historię i z chęcią do nich wracamy, odwiedzamy. Jest wiele miast w sieci Cittaslow, o których do tej pory na przykład nie słyszałam, a które z chęcią bym zwiedziła. Także zapraszam serdecznie na Festiwal Miast Cittaslow do Ornety. Myślę, że odnajdziecie perełki z całego kraju.
A ja mam nadzieję, że wspólnie z Tobą będę mogła odwiedzić te miasta, których razem jeszcze nie widziałyśmy.
Koniecznie.
Zwiedzanie kończymy nad jeziorem. Dziękujemy za niesamowite przyjęcie i miłą atmosferę. Przy wyłączonej kamerze i mikrofonie dowiedzieliśmy się sporo o tym, co szykuje Biskupiec na tegoroczny festiwal, ale wam nie powiemy. Wszystkiego dowiecie się w swoim czasie. Przyjdźcie na imprezę i sami ich zapytajcie, dlaczego Biskupiec.